Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym pierwszym dniu miesiąca. Dzisiaj będziemy szykować tła do serii Krzaki wisienkowe, nad którym jeszcze myślę. Ale na dzisiejszy odcinek my tylko robimy krzaki, bo już wiem, że krzaki wisienkowe to będzie jak krzaki liczi, tylko wisienkowe. I jeszcze, że krzaki wisienkowe będzie to zrobione dla lalek w miejscu w takim jak w Japonii. Ale zanim odcinek się zacznie, krzaki wisienkowe, to teraz będziemy przerabiać tego kwiatka na japoński krzak z krzakiem wisienkowym. Czyli ja jeszcze rysuję tło do tej serii, bo jeszcze zastanawiam się, co będzie w tej serii dla lalek. Ale na razie my tylko przerobimy to na krzaczek. Dobra, czas już to robić. Zacznijmy od przyklejania kwiatka do tła, gdzie jest woda. I teraz pokleić kwiatek, żeby już założyć ten podstawę na kwiatka i pomalować klejem po całym kwiatku. Trochę chcę, żeby ten krzak wisienkowy można było zdjąć, kiedy ja nie chcę, żeby tam był, i trochę kleju, żeby to było po całym tym tle, gdzie jest woda, bo to są te wodne krzaczki.
Gotowe. Z tym, że pomalowane klejem. Teraz mieszamy czarne i zielone kawałki brokatu. Używam trochę ołówka, żeby mieszać. Czarne tam jest, żeby był to ciemnozielony kolor, że taki ciemniejszy zielony. I już pomieszane. Czas teraz posypać do tych krzaków, do tych japońskich krzaków. Nie wiem, jak się nazywają, ale i tak tam są. Może trochę więcej zielonego bym dodała, bo trochę ciemnozielony, ale ciemniejszy niż się spodziewałam. Może za dużo czarnego dodałam, co tak ściemnia kolory. Dobra, teraz mieszamy to i dodajemy w różnych miejscach. Też słyszałam, że niektórzy Japończycy mieszkają w Polsce i może trochę mogą rozumieć polski, ale i tak ja napełniam to pudełko z dekturką na japońską scenę. Dobra, tyle brokatu, niech to wyschnie. Trochę te krzaki mogą się robić trochę ciemniejsze z markerem, żeby poprawić coś, ale to nic, bo zawsze można dodać kleju i więcej po prostu zielonego brokatu.
Po prostu użyję kleju i potem posmaruję to zielonym brokatem. Posypiemy i pomieszamy z klejem. Więcej kleju w różnych miejscach, żeby robić różne krzaki. Potem niech to wyschnie, a potem, gdy ja skończę, to dodam te krzaki wisienkowe. Takie z bajki. Krzaki wisienkowe, co będą też się świecić w ciemności. Ale i tak, już gotowe. Na krzak wisienkowy mam pomponik niebieski i fioletowy i go użyję do tego. I chyba ledwie widać kolory na kamerce, ale to nic, bo mogę jeszcze pokolorować. I pokolorowane. Czas teraz nakleić fioletowy świecący się brokat w ciemności i muszelki. Teraz czas na klejenie. Dodajmy kleju i potem dodamy tego fioletowego świecącego się w ciemności brokatu.
Teraz mamy oto. A teraz połamana muszelka do dekoracji. Tylko pokoloruję ją. Pokolorowałam tym markerem. Czas teraz przykleić muszelkę do krzaka i zostawić, aż wyschnie. Krzak gotowy. Co o nim myślicie? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!